Andżelika Łomża z tematem chustonoszenie i jego wpływ na rozwój dziecka.
Troszeczkę się stresuję, także <laughs> proszę o wyrozumiałość. Na początku chciałam podziękować za możliwość przedstawienia tutaj mojego tematu, który jest mi bliski, którym chciałabym pań, pań i, i panów zarazić tym tematem. Powiem na tym wykładzie, jakie są zalety noszenia w chuście i jakie korzyści będą wynikać z, z noszenia dzieci. Żeby zacząć nosić w chuście, musimy na początku zastanowić się, po co nosimy. No i taki pierwszy, pierwszy punkt, który nasuwa się pewnie większość nam, to wygoda i swoboda w wykonywaniu codziennych czynności. Po prostu mamy dwie wolne ręce, możemy, możemy normalnie funkcjonować, dziecko jest blisko nas, wiemy, co się z nim dzieje i, i tutaj wychowujemy się w bliskości. Drugi punkt, który nasuwa mi się od razu, gdy myślę, że swoje dzieci nosimy w chuście, to budowanie pogłębionej więzi z dzieckiem. Dziecko, które jest noszone w chuście, ale tutaj mam, mówiąc o chuście, mam też na myśli nosidło, to dziecko, które wychowuje się w bliskości, w miłości. Takie dzieci mają mniej problemów w nauce. Takie dzieci mają większość pewno, większą pewność siebie, są, mają większe poczucie bezpieczeństwa. Takie dzieci są wychowane z miłością i takiej miłości myślę, że każdy rodzic by chciał przekazać swojemu dziecku. Kolejny punkt, który tutaj chciałam poruszyć, to łagodzenie kolek i wieczornego płaczu. Myślę, że mamy, które miały problem z, z nieodkładalnym dzieckiem, z ząbkowaniem, z kolkami, wiedzą, że po pewnym czasie jest to frustrujące, że jesteśmy tutaj zablokowani, chcemy uspokoić dziecko, ale nie możemy nic wykonać poza tym. Dzieci, które uda nam się zawiązać, to szybciej się uspokajają, są bardziej ukojone, wiedzą, że my jesteśmy spokojne, bo dziecko jest w, blisko nas, więc one po prostu czują się bezpiecznie. Łagodzenie objawów depresji poporodowej, czyli kobiety, które zmagają się z takimi problemami, mają poczucie większej sprawności, są, są po prostu dowartościowane, wiedzą, że swojemu dziecku robią, nie robią krzywdy, wszystko jest w porządku.
Niektóre, niektóre wiązania mają możliwość karmienia. No i ta chusta może też nam pomóc w codziennym spacerze. Jesteśmy w jakimś miejscu, w którym, w którym chcemy nakarmić, możemy sobie przykryć malucha, możemy okryć, okryć również, również nas. I wtedy po prostu dziecko czuje się bezpiecznie, bo zna tą chustę. Rozładowanie napięcia, to tutaj mam na myśli i rodzica, i, i dziecka, czyli nawet tutaj jak na tym obrazku jest przedstawione, właśnie to dziecko jest uśmiechnięte, mama jest zadowolona, przytulacie się i po prostu tutaj ta miłość nam rośnie. Niektóre, niektórzy rodzice, którzy będą mieli taką przykrą, przykre doświadczenie pobytu w szpitalu, bo na przykład dziecko się rozchoruje, coś się stanie, jeżeli mają chustę ze sobą, to bardzo fajnie ją wykorzystać, można sobie zawiązać malucha, wtedy jest łatwiejsze poruszanie się po, po szpitalu. Dziecko czuje się bezpieczniej, bo zna, zna mamę, zna tą chustę, są po prostu w dobrych, w dobrych tych relacjach. No i tutaj chciałam jeszcze poruszyć kwestię rodziców, którzy adoptują dzieci i tak samo jak rodzice muszą się nauczyć tego malucha, tak samo maluch musi, musi się nauczyć rodzica i chusta nam pomaga w budowaniu relacji. Rodzice, którzy chustonoszą własne dzieci, odnajdują siłę i sprawczość, czują, że robią to dobrze, że dziecko jest zadowolone. No i tutaj myślę, że większość pań, które ma już, ma już kilka dzieci, przyzna, że chusta może nam pomóc w wychowywaniu więcej niż jedno dziecko. <laughs> Czyli możemy, przykład, idziemy do przedszkola, chcemy jedno odprowadzić, drugie musimy trzymać na rękach, zawiążemy sobie prostym wiązaniem i mamy tutaj dwie dostępne ręce dla starszego malucha. Rodzice niepełnosprawni, tutaj często jest również wykorzystana chusta. Zazwyczaj te wiązania są jakieś innowacyjne, nietypowe, konkretnie przystosowane do, do pewnej niepełnosprawności i znowu wracamy do tego samego tematu. Rodzic czuje się bardziej sprawczy w swoim wychowaniu, bardziej potrzebny, a to pogłębia relacje z dzieckiem. No i tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. Tutaj miłość moja do chusty mogłaby jeszcze wiele mówić, natomiast tutaj czas mnie ogranicza, także przejdę do kolejnego slajdu, ale tutaj wykorzystanie chusty jest naprawdę wszechstronne. Myślę, że część osób tutaj zgromadzonych pomyśli, no wszystko fajnie, budujemy sobie więź, ale co z tą prawidłową pozycją? I ta grafika świetnie przedstawia, jak powinna przedstawiać się prawidłowa pozycja dziecka. Ja sobie tutaj troszeczkę Wezmę do ręki, żeby, żeby też widzieć i, i pokazywać panią. Mamy tutaj kilka etapów z życia noworodka i tutaj ja bym bardzo chciała pań uczulić na niesprawdzanie tego, że okej, moje, mój maluch ma już trzy miesiące, powinien, powinien wyglądać tak jak pani, jak, tak jak to dziecko w żółtej chuście. No nie do końca. Każdy rozwój, każde dziecko ma swój indywidualny rozwój i tutaj bardziej trzymamy się tych pojęć, czyli nie trzyma głowy, trzyma głowę, siada samodzielnie i chodzi samodzielnie. Na co musimy zwrócić uwagę? Przede wszystkim na ułożenie głowy, na ułożenie dłoni, czy one są blisko ciała, na ułożenie kręgosłupa, na wysokość kolan malucha w stosunku do bioder. I tak maluch, który, który jest noworodkiem, dopiero po porodzie, on będzie nam się układał tak jak na chuście pierwszej, pomarańczowej. Możemy zauważyć, że kolanka są zwrócone najbliżej siebie, nie możemy tak tych kolanek bardzo szeroko rozstawić i kręgosłup jest jak najbardziej zaokrąglony. I tutaj uwaga, przy wiązaniu musimy na pewno upewnić się, czy mamy odpowiedni pas podtrzymujący bioderka, żeby nie, dziecko nie wisiało w chuście. Czym dziecko starsze, tym ta pozycja dziecka i środek ciężkości rodzica będzie troszeczkę inaczej się przedstawiał. I dopiero dziecko, które chodzi samodzielnie, może tutaj pokazać nam się taka delikatna lordoza w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Jeżeli chodzi o ułożenie rąk malucha, to dziecko, które siada samodzielnie, dopiero powinno wyłonić ręce spod chusty. Przed tym cały czas powinno mieć blisko twarzy, żeby te rączki też nie uciekały nam tutaj troszeczkę niżej, one muszą być blisko, blisko twarzy. Ta ikonografika jest dostępna w internecie. Jeżeli panie będą miały ochotę zacząć swoją przygodę, to ja bardzo bym chciała uczulić na sprawdzenie, na jakim etapie jest mój maluch i jak on prawidłowo powinien wyglądać, bo wtedy jesteśmy pewne, że temu maluchowi, maluch jest bezpieczny w chuście. Mamy również takie, takich pięć zasad bezpiecznego noszenia dzieci w chuście. Skrót, skrót to jest MOTAM i każdy z literek przedstawia nam jedno pytanie, które warto sobie zadać po zawiązaniu dziecku w chuście.
I tak, pierwsze z pytań, czy dziecko jest mocno dociągnięte w chuście? Czy chusta jest mocno dociągnięta? Jeżeli nie będziemy mieć dobrze dociągniętych e, krawędzi, to po pewnym czasie będziemy czuli, że dziecko się osuwa w chuście, czyli będzie właśnie wisiało. Czyli kolanka będą wyżej niż bioderka i tego, tego nie chcemy. Nie chcemy, żeby dziecko ani wisiało, ani żeby bioderka nie były podparte. Musi to wszystko być e, odpowiednio, odpowiednio wyregulowane. Drugie z pytań to, czy oddech dziecka jest swobodny. I tutaj chodzi nam o to, żeby dziecko mogło swobodnie oddychać, żebyśmy widzieli, czuli ten oddech. Niektóre z wiązań, na przykład ta przedstawiona tutaj na rysunku, to jest kołyska w chuście kółkowej i ona troszeczkę nam podpowiada, żeby przygiąć tą główkę i tutaj właśnie ten oddech może nie być swobodny. Dlatego przy niektórych wiązaniach musimy mieć to pewne, że ta, ten oddech jest zapewniony. Twarzyczka zawsze powinna być odsłonięta i powinniśmy tą twarzyczkę zawsze widzieć, żebyśmy mieli kontakt cały czas z dzieckiem. No i tutaj znowu o tej pupie, żeby była podparta, czyli ten pas biodrowy powinniśmy mieć odpowiednio naciągnięty i odpowiednio szeroko dobrany do wielkości malucha, żeby dziecko było odparte, podparte, żeby nie wisiało w chuście. No i naj, najprzyjemniejszy z testów, czy możemy ucałować dziecko w główkę. Ten test pomaga nam w sprawdzeniu, czy mamy na odpowiedniej wysokości malucha. Dziecko nie powinno być ani za wysoko, ani za nisko. U kobiet jest troszeczkę łatwiej, bo mamy piersi i one się, dzieci układają się lepiej na tych piersiach. Natomiast mężczyźni mają tendencję do zbyt niskiego yy, wiązania dzieci i tutaj warto właśnie wykonać sobie taki szybki teścik, czy na pewno jest na odpowiedniej wysokości. Żeby wiedzieć, czy dobrze mamy zawiązane dziecko, chciałam paniom przedstawić kilk, kilka y, takich zdjęć, ujęć, które pokazują nieprawidłowe techniki wiązania, żebyśmy wiedziały, że aha, okej, to jest źle, muszę to poprawić. No i taki pierwszy z przykładów to jest dziecko, które jest przedstawione przodem do świata. Takie dziecko ma na tym etapie rozwoju zbyt dużo bodźców. I tutaj warto by było przekręcić malucha twarzą do naszej, twarzą do nas, żeby, żebyśmy też malucha widzieli.
Nie ma podparcia w kręgosłupie, więc tutaj widzimy, że ta jedna z nóżek gdzieś nam ucieka i przez co ten wąski pas materiału między nóżkami po prostu wrzyna się w, w pachwinę malucha. To powoduje pewną asymetrię. Jeżeli będziemy po-, ponawiać e, takie nieprawidłowości, możemy właśnie spowodować do asymetrii. Dlatego tutaj warto by było odwrócić malucha, poprawić wiązanie i bardziej tutaj roz-, rozszerzyć tutaj ten pas w, między nóżkami. Kolejny przykładów to nosidło nieergonomiczne, czyli niedostosowujące się do malucha, przez co nie mamy podtrzymanego kręgosłupa dziecka i główka nam znowu asymetrycznie opada w jedną stronę. I tutaj widzimy, że też wystaje ta rączka, która powinna być schowana. Także też kilka, kilka do poprawy elementów, żeby tutaj zapewnić bezpieczeństwo malucha. Kolejny z przykładów to znowu pozycja przodem do świata. Widzimy, że to dziecko nie czuje się bezpiecznie chociażby przez tą otwartą rączkę. Nie ma podpartej główki i nie ma możliwości poczucia się bezpiecznie, bo nie ma możliwości wtulenia się w rodzica. Kolejny z przykładów to e, dziecko, które na pierwszy rzut oka wygląda, jakby dobrze było zawiązane, natomiast to jest chusta e, elastyczna, która po pewnym czasie nam opada, jeżeli nie jest dobrze dziecko zawiązane. I znowu mamy tutaj e, złe ułożenie bioderek, kolanek i kręgosłupa. Kolanka powinny znajdować się nieco wyżej, przez co kręgosłup od razu by się nam zaokrąglił i rączka powinna również być schowana. No i tutaj kolejny przykład noszenia przodem do świata. I tutaj również mamy chustę elastyczną, która może nam troszeczkę osiąść. I, i dziecko po pewnym czasie czuje takie luzy, mama musi tu trzymać i, i to wiązanie tak naprawdę nie ma w tym momencie zbytnie większego sensu. Tutaj dziecko znajduje się za nisko, to jest wiązanie asymetryczne, więc mama tutaj próbuje, mama, osoba nosząca próbuje ten środek ciężkości jakkolwiek zachować, przez co na pewno jest jej niewygodnie. A to nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby nam nie było wygodnie, tylko musimy się i my czuć dobrze, i dziecko. Jeżeli którąś z pań, z panów nie przekonałam do noszenia To chciałam przekonać przynajmniej do kangurowania. I nie chodzi mi tutaj tylko o kangurowanie w szpitalu, bo jak najbardziej zachęcam do przytulania się w szpitalu po porodzie, ale chodzi mi o to przytulanie się w domu, żebyście mieli ten czas dla siebie, żebyśmy miały możliwość położenia się z dzieckiem, skóra do skóry, poprzytulania się, podotykania, pośpiewania, żebyśmy wychowywali swoje dzieci naprawdę w takiej miłości, żeby ta relacja była taka głęboka. No i dziękuję za uwagę i chciałam paniom przekazać jedno z wiązań takich podstawowych. Wiązanie nazywa się kieszonka. Dzisiaj przedstawię tak szybciutko, a na przyszłość, jeżeli pani by chciały się nauczyć, jak wiązać, jak dobrać chustę, czy moje dziecko jest już gotowe na wiązanie chustą, to chciałam zaprosić na porady indywidualne w, w Batmedzie. Myślę, że tutaj będziemy miały możliwość spotkania się. Te porady nie będą krótkie, będą około dwugodzinne, także będziemy mogli sobie na spokojnie porozmawiać. Zachęcam i w ciąży, i po porodzie już z maluchem, z tatą, żebyśmy po prostu sobie poćwiczyli i taka jedna porada może, może starczyć paniom już na całe życie. Także naprawdę zachęcam, żeby przynajmniej spróbować i sprawdzić, czy to jest dla nas. No dobrze, no to przechodzę do wiązania. I tutaj już sobie wezmę tylko malucha. Dobra. Panią doktor bym prosiła o popilnowanie dziecka.
Proszę bardzo.
Dobra, akurat to wiązanie zaczynamy bez malucha, czyli co jest jeszcze ważne, czego nie powiedziałam. Dziecko powinno być nakarmione, przewinięte, spokojne, niepłaczące i dobrze ubrane, czyli nie zakładamy jakichś suwaczków, nie ubieramy też bardzo grubo, bo chusta to jest jeden z, z elementów ubioru, czyli po prostu dokładamy plus jeden, tak? Traktujemy jako plus jeden do ubioru. Żeby, żeby zacząć wiązanie kieszonka, musimy znaleźć środek chusty. Środek chusty to zawsze jest ta metka na środku. W tych starszych modelach może być jakąś niteczką przeplecone. Te nowsze modele mają już taką metkę. I tą metkę kładziemy sobie tutaj na środku. Nie wiem, czy wszystkie panie mnie widzą. Troszkę może będę biegać z jedną i z drugą stronę, żeby na pewno wszystkie panie widziały. Na środku klatki piersiowej łapiemy sobie górne krawędzie w jedną rękę, tak? Drugą rękę wolną wkładam pod chustę i krzyżuję na ramionach.
O, w ten sposób. I tutaj jest dobry moment na to, żeby poprawić sobie bluzeczkę, bo tutaj dbajmy też o swój komfort, pamiętajmy też o sobie, żeby tutaj, żebyśmy też dobrze się w tym czuły. W chustonoszeniu jest taka złota zasada, że trzymaj porządek, czyli tutaj musimy sobie wszystko uporządkować, bo jeżeli w tym momencie nie będziemy mieli uporządkowane, to później może właśnie nam dojść do takich rozluźnień i, i ta chusta nie będzie dociągnięta. Na początek y, zachęcam tutaj do kupowania, jeżeli panie będą tutaj myślały o kupnie chusty, do kupowania wielokolorowej chusty, przynajmniej dwa kolory, tak jak ja mam tutaj, żeby one się od siebie różniły, bo te kolory mają tutaj znaczenie w, w, później w wiązaniu. Czyli ja widzę, że moja górna krawędź to jest różowa, a dolna krawędź jest zielona. No i tutaj ten środkowy pas również, również um, układamy sobie w harmonijkę. No i dobra, tu jeszcze się poprawię. Sprawdzam, ile potrzebuję miejsca dla swojego malucha. Myślę, że tutaj mi tyle starczy. Jeżeli będzie mi brakować, to będę sobie tutaj zwiększać tą, tą odległość. No i bierzemy swojego malucha. Jeżeli się niecierpliwi, no to możemy sobie troszeczkę tutaj pobalansować. Asekurujemy e, łokciem do góry, żeby puścić tą drugą rękę, czyli re-, pupa, ręka na pupie i łokieć jest do góry. Wkładam wolną rękę pod chustę, no i naciągam chustę na pupę. Łapię sobie ręką, która trzyma pupę, e, górną krawędź, u mnie to będzie różowa, i powoli sobie dziecko opuszczam w dół. Już tutaj sprawdzając tą pozycję, żeby ta pozycja na pewno była prawidłowa. Ważne jest, żeby na kręgosłupie malucha nie y, doszło do jakichś zagięć, więc tutaj jest gładki materiał, a cała reszta jest pod pupą. Ja mam takiego y, dość świeżego tego, y, tego malucha, taki myślę, że dwa miesiące. Y, to y, chusta, koniec chusty powinien znajdować się na y, wysokości ucha, tak? Czyli mam tutaj dobrze naciągnięte. Sprawdzam, gdzie mam nogi. No dobra. Cały czas asekuruję jedną ręką malucha. Drugą ręką mogę sobie zacząć e, korygować poły, czyli te krawędzie. I jeszcze tutaj sobie skoryguję. Poprawiam sobie też kręgosłupem, pomagam sobie. No i dobra, jeżeli tutaj myślę, że mam już w miarę uporządkowane, teraz mówię paniom tak powolutku, żebyśmy wszystkie się zrozumiały, natomiast jak dojdziemy do, do wprawy, to to wiązanie naprawdę nie zajmuje długo.
No i to jest ten moment, gdzie mamy już mm, tak mniej więcej mm, zawiązanego malucha, ale musimy jeszcze wszystko po kolei dociągnąć. Więc ja sobie puszczam tą napiętą cały czas krawędź i łapię sobie, my na to mówimy tak zwanego kelnera, czyli chustę, chustę rozkładam. No i krawędź po krawędzi, centymetr po centymetrze muszę sobie tutaj dociągnąć. Dlatego tutaj ważne są te kolory, żebyśmy wiedziały, że aha, wszystkie kolory mam już naciągnięte. No i tak wygląda jedna z pół naciągniętych, robię to z drugą. Moje dziecko jest bardzo spokojne, spane, najedzone, przewinięte, także tutaj nie ma problemu. <laughs> Pani też zachęcam, że jeżeli będziemy się umawiać na porady, to żeby to była, żeby to była porada taka spokojna i, i taka przemyślana, wykorzystana na, na sto procent, to żeby dziecko było takie w dobrym humorze. Dobra, no i tutaj mam już wszystko naciągnięte, więc mogę sobie krzyżować poły. I tutaj też pilnuję porządku, bo zaraz, zaraz zobaczymy, że te poły mogą nam się e, zacząć wrzynać w biodra, w, w talię. O, tutaj mi się coś z bluzką zawinęła nóżka. Więc tutaj sobie zawiązuję i mamy dwa węzły, żeby na pewno mieć, mieć bezpiecznego malucha. No i najlepiej tutaj na początku zacząć wiązać w jakiś właśnie dopasowanych, dopasowanym stroju, żeby tutaj ten ubiór nam nie przeszkadzał. No i jeżeli tutaj czuję, że mam już zawiązane porządnie, to mogę sobie skorygować tutaj właśnie te bioderka. Opsa. O, tutaj kolanka są na takiej samej wysokości. No i tutaj ja jeszcze zawsze sobie zachęcam do poprawy tego pasu, żeby właśnie nam się nie wrzynał w, w bioderka, żebyśmy my też się czuły komfortowo. No, ja zawsze tutaj jeszcze do lusterka bym podeszła, ale teraz muszę tak na czuja. Dobra. I gotowe, możemy iść na zakupy. <laughs> Czy są jakieś pytania?
Sporo mam się zastanawia. No dobrze, już urodziłam dziedziusia. Jestem, myślę sobie, już w sumie mogłabym nosić w chuście, to kiedy dobrze jest przyjść na taką poradę? I czy muszę sobie wcześniej taką chustę kupić i przyjść? Czy na przykład ta porada obejmuje też to, że na przykład wy wskażecie mi, e, jaką gdzie najlepiej kupić? Albo może u was można kupić?
Nie mamy jeszcze tego w ofercie, ale to jest dobry pomysł. <laughs> Natomiast ja tutaj nie zalecam kupowania zbyt wcześnie chusty, bo zazwyczaj kupujemy oczami. Nie do końca się, jeżeli nie, nie jesteśmy pewni, którą, którą mamy chustę kupić, to nie do końca możemy się odnaleźć w tym, bo mamy bardzo dużo wiel-, długości chusty, mamy grubość różną chusty, różne sploty.
Ogrom, ogrom marek, które nam proponują, proponują coraz to ładniejsze chusty, bardziej przyjazne. Dlatego tutaj nie zachęcam do kupowania. Jeżeli mamy jakąś chustę, dostaliśmy lub, lub po prostu już kupiliśmy, to przynieśmy tą chustę, zobaczymy, czy ona jest fajna, czy możemy ją wykorzystać. Możemy niektóre wiązania dostosować do chusty, żeby ona też była wykorzystana. Natomiast jeżeli nie mamy, to tutaj ja, ja bym nie zachęcała do kupna. Warto tutaj się zgłosić na poradę i wtedy będziemy też dobierać chustę. Od kiedy się zgłaszać? Myślę, że jak będziemy się już czuć dobrze z dzieckiem, jak już poznamy, myślę, że takie dajmy sobie ten okres połogu dla siebie, na przytulanie się, kangurowanie, a tutaj jeżeli, jeżeli, jeżeli już poznamy swojego malucha, to tutaj warto się zgłosić wtedy na naukę wiązania. Dziękuję.
Andżeliko, bardzo Ci serdecznie dziękujemy. Twoje doświadczenie jest bezcenne i fajnie, że w Radomiu macie specjalistkę od chust. Ja jako mama dwójki dzieci jakoś nie pomyślałam o tym, jak miałam dzieci, ale teraz na to patrząc, to jest to wow, bo możecie coś porobić. To jest rewelacja i chyba już też historią jest to, że jak to babcie mówią, o, nie biegnij jak płaczę, niech sobie popłacze, bo się nauczy. Chyba już tak nie jest. Teraz da- dawajmy to ciepło dzieciom. Niech one czują to bliskość i chusta super, super pomaga w tym. Bardzo serdecznie Ci dziękujemy.
O, dziękuję.
<laughs> I zapraszamy do Andżeliki na konsultację do Batmedu.
<laughs> Dobrze, dziękuję.